Aha. Żebyście wiedzieli, jak o siebie zadbać lepiej, właściwie, nic o tego nie żądałem, nie wymagałem i do tego też, jak się dożywić i zadbać, prośba taka do Was o starsze osoby, o pradziadku, prababcie, które są wielce istotne i ważne do tej pomocy w realizacji Real Eden, póki są, nie trzymając ich na siłę jakimiś rurkami donosowymi i dożywianymi jakimiś napojami, że kiedy już widzicie, że się męczą i że chcieliby odejść z pokoju, tylko zostawić naturalnie. To jest moje zdanie, opinia, bo byłem w domu starców, pracowałem i taki jeden doktor powiedział, że to jemu to niehumanitarne. Ja przemyślałem, wcześniej myślałem tak trochę jakby, że nie, że to dobrze, że kobiety tak trzymają, ale faktycznie jak człowiek przemyśli naturalnie, jak było zawsze naturalnie, to człowiek jak już bo widział się po oczach tej kobiety, że faktycznie ona cierpi, że płacze, że czemu ją trzymają na siłę, że takie nienaturalne trzymanie, nie kobiety już, bo już była takie podkurcze, miała już była starcza, starcza, starcza i miała ten, no po prostu, no, <laughs> to nie było takie, bo ja rozumiem właśnie ku temu Księga Życia jest i tak, o starszych jak usprawnić, da radę usprawnić, rehabilitować codziennie, po kilka razy na dzień, nie ku temu, żeby znowu siedzieć przed telewizorem, tylko trzeba znać wyższy cel, nie wyższy, dalszy cel, jak w tych przejściach przez teren. Nie telewizor, sofa i nawyk taki, tylko dalszy. Wyjście, atrakcja, taniec, przejście gdzieś, dożywienie na drodze, zawsze co mieć, posiadać, żeby mieć ta siła, dożywiać się kiedy potrzeba, nauczyć się nawykowo kiedy, co, jak się doposilić, żeby umieć sobie sprawdzać. Ziółko pomaga w tym CBD, bo lepsze czucie siebie jest, sprawdzenie, że tu jakieś boleści, braki, lepiej czujemy, to nie, że to coś źle, tylko że to co mamy wziąć, jak mamy tam na przykład się wymasować prysznicem, czy naoliwić, czy właśnie mamy się odwodnić, czy zjeść coś, posilić, co, jak działa ku temu, żeby nam lepiej się funkcjonowało, doposilić, dosprawnić, ruch potem i ku temu, że właśnie dokładnie, jak z leżącej pozycji ku temu, że siedząca, siedząca ku temu, żeby jak najlepiej chodząca, chodząca ku temu, żeby nawet truchtająca, albo rowerem przejeżdżająca, zabezpieczenie zawsze, przewidując, stąd ta zasada, jeśli ktoś chce gdzieś sporta kiedyś mieć atrakcję płapliwości lepszego sporta, atrakcja ekstremalna nawet wręcz, czy jakaś po prostu, to zawsze trzeba przewidzieć wtedy wszelakie upadki na drodze też. I wtedy jest się zabezpieczonym, że swobodnie się jedzie bardziej i sięga się znowu z kolei dalej w swoich tam osiągnięciach. Jak to w życiu przejazdowy to przypomniał Duchem Bożym, taka przejazdowa się nikogo nie cofa z topułem. To ku temu właśnie proszę Was zadbać o swoich dziadków, prababcie, dziadków, możecie przekazać po prostu informacje, jak Wam się nie chce przy nich siedzieć, to wiadomo, oczywiste, że czasem, że macie ciągota do swoich potrzeb, no dziadkowie od chrześcijaństwa to też liczą, żeby właśnie wnuczęta zadbali o dziadków, <laughs> nie tam emerytura, emerytura pewnie chętnie by przekazali, no tylko tyle co na opłaty dla wnucząt jak najwięcej, ale to nie żeby nic nie robiły i korzystały na byle pierdoły czy jakieś bzdury, tylko na faktyczną edukację. Stąd umowy warto robić z dziadkami, z babciami, edukacja chrześcijańska, wiek jak najwcześniejszy tylko się da, możliwie ewolucyjnie postrzegając, ja wam tak życzę. Jak nie w tym narodzie, to może wtedy w innym, żeby mieć już ślub, możliwość posiadania potomnych, czyli wnucząt, prawnucząt, zapewnione, doglądane od siebie, bo to różnie w świecie, w historii było.
Bezpieczeństwo, bo tu Polska po prostu tak mówię, ze względu na Polskę, która przeżyła takie no drastyczne, tak, druga wojna światowa i komunizm, to do czego dojść już nie może i nie dojdzie, nie będzie źle. Żeby nie było takiego, co miało też, bo opcja antychrześcijan, co chcieli omamić ludzi, narody, starszyzna właśnie, żeby się powybijała, tam hipnoza, tamto, poumierali, to pamięć, tamto jest pomoc, potem innych omamić rozlewionych przed telewizorem, przed wódka tytoniem, potem, że jakieś coś tam mamione, żeby nie znali swojej wartości i wiekuista jakaś tam specjalność, rola pełniona na planetę Ziemia, sami się postawić w tę rolę, że byli bohaterami, nagrania, majestaty, pomniki, nagrania po cichaczu, tam do zdjęcia, na kamerach. Watykan by na to nie poszedł, ale tak po ukradce gdzieś tam w jakichś krajach, czy jakichś parkach, czy postawili monument, czy postawili jakiś park, czy po jakiś tam zacisze, czy coś tam, no różnie nie wiem. Ja tak nie mówię, że tak jest na pewno gdzieś tam tu odnośnie tego, tylko tak na zaś, żeby takie rozumowanie ludzie też życzę wam, że mieli. I potem, że tacy bohaterowie, że tu fotka, że tamto, siamto, że to pełni taka rola. I żeby chcieli właśnie tak zdominować świat podstępnie, cicho, ukradkiem, że tamci, co pamiętają te super czasy, świeże powietrze, ta zacność, nie podejście rushingiem do szybko ileś kredytów, szybko ileś rzeczy, coś tam, coś tam i szybko tu, tam, szybko tam i w ogóle bez tego takiej pełni atrakcja, genetyczne uchowanie, bezpieczniejsze, przyjemniejsze, jakościowo, Wojtyłowo, Królestwo Wojtyły, Jana Pawła II, dla bezpieczeństwa tak się mówi, bo to się rozumie, co życzę nam Jana Pawła II. Mega super miłości, pełni, atrakcja, nie borykania się nie wiadomo jakimi rolami i nie wiadomo jakiego ciężaru. Nie proszę mnie z tym nie mylić Jana Pawła II też nie, ja po prostu od siebie sam się wziąłem, choć mnie też stopowano, nie wiem, przymusowo, tylko zachęcało, że tak jak pisała moja babcia świętej pamięci, świętej obecności, żeby to zostawić, żeby tam iść, coś tam najlepiej <clears throat> miłość, ruszyć przed siebie i się nie zajmować jakimiś coś tam, coś tam, ale od siebie się chciałem wykazać, wykazałem się. I przykład daję, że to nie jest Wojtyłowa takie, że utrapienie, że być utrapiany, że miłość. Tylko ku temu, żeby zrobić coś tam, musiałem od siebie zrobić i tego, i taki przykład nauka od życia. Nie żałuję tego i fajnie, bo się wiązałem z tym sportowo wiele lat, ale do konkretu to właśnie, żeby tak chcieli wymazać, tutaj tego, tam was osłabić, oślepić, co tam wódka, mięsa, coś tam, genetyka mięsa, jakieś subprodukty też wam genetykę zaburza. <clears throat> Mutogonuje, choć nie wiecie, bo wcześniej tego nie było, a teraz jest. W USA było GMO. Później już teraz już chyba już nie, ale już, ale było też bzdura, że duże o tego, że nie ma strat naturalnych, które zawsze były straty naturalne, nie była strata naturalna, tylko to szło jak kompost ziemi, coś tam, coś tam naturalnie, naturalnie, a nie jakoś plastycznie, dziwnie, z ingerencją swoją, nie wiedzy o konsekwencjach. Albo wiedza o konsekwencji niby taka, a potem, że jak w odniesieniu do całej planety, czyli do Jezusa Chrystusa z Nazaretu, o sądzie Jezusa Chrystusa z Nazaretu, a nie o sądzie jakiegoś człowieka, który ma pojęcie jakieś 10%, czy w odniesieniu do Jezusa Chrystusa z Nazaretu 0,0000 ile 7%, o tym, jakie konsekwencje będą na planetę natura, powietrze, wiatr, skład, wiry, ludzie, roślinność, interesy, psychoduchowość, funkcjonalność, genetyka, a nie tylko interes, pieniądz i reklama, nie?
Także tak chcieli przejąć kontrola i genetykę też. Chcieli wam zatwierdzić, że jak najwięcej chemii, że dziś jakieś chemię, że wam jakaś chemia, że wam jakieś tam potrawy jakaś tam, na szczęście w Polsce poruszeni, to była ta pani Dorota w TVN, to fajne produkty, jeszcze te cykle miała w Tempiku książeczki, widziałem też fajne, ciekawe. Są różne wiele i czym się dożywić, to Lidl też robili dobrą akcję, na świecie też w wielu miejscach na pewno robili też akcje takie doinformujące na YouTubach i w ogóle. Także no to zadbanie genetyka i żeby się temu nie dać, że potem, bo co oni chcieli, że potem w ogóle byli takie tylko dzieci zostawione do bycia omamionych, co już robili mamienie w psycha i uwielbienia, iluzja jakaś tam tego, że jako anielicy, jako bogowie, że bardziej kochani, bo więcej mówią i nie zaniedbują, no łechtają, czyli kochają łechtaniem taką miłość dzieci i potem, że jesteście nasze, no nasza sekta i potem to nasza tam rola pełnienia, którą wam podamy jak na tacy, jakaś tam praca, rola, potem, że kolejni coś tam też było w Polsce i potem tak ukradkiem, ukryciem i potem, że do sekta i potem chcieli przejąć w ogóle, no panowanie, potem swoja genetyka stanowienie lepsze, inni jakoś tam, jak to mieli tam w czasie podrzędny, nadrzędny, jakieś mieli przebzdury swoje, że tyś nadrzędny, tyś podrzędny, tyś podrzędny, my nadrzędny, jakaś taka dziwna choroba. I to było takie antywojtułowo, to był i zamach, to był światowy zamach, który utajali, ukrywali odwiecznie. Potem co chcieliby zrobić? Jakieś, jak robili w historiach różne wojny, gdzieś kogoś z kimś skłócić, gdzieś kogoś coś tam, gdzieś tam coś. Ktoś tam wiedzę jakaś światową mają, to jakoś tam zaburzyć, to jakoś tam przegnać, jakoś utrudnić, utrapić, potem gdzieś tam sprawdzić, potem coś tam rozpoznać, potem gdzieś tam swoich zawsze trzymać w tym lepszym, a jakieś tam gorsze, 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 jak choroba. Choroba, antychrystyzm, nierozumiejąca, że wszyscy na świecie, którzy chcą dobrze na planetę Ziemia i rozumieją chrześcijaństwo, bo którzy nie rozumieją, to rozumieją, że powinni pod podstaw pojmować i wtedy coś tam się móc wypowiedzieć, to nie zaburzają tym, co to wiedzą więcej i reprezentują to więcej coś, co zasługuje na to coś więcej od życia, bo takim wtedy się należy, że wiedzą, jak to namnożyć właściwie w odniesieniu do i zawsze opcja ja osobiście do poglądu kamera światowo i w ogóle no problemu. Czy satelita, CIA, jakkolwiek, czy jakaś która gdzieś tam ten agencja Interpol, czy w ogóle no problemu. Straż Leśna też no problemu i w ogóle, tylko jak do wyrab, do seksa, to ja sam będę nagrywał się i swoja żona dla siebie nagrania, tylko do możliwości opcja rozpoznania, jak udoskonalić jeszcze kobiety swoje doznania i swoje też. No to już mamy obronione, przewidziane, rozpoznane, do uświadomienie, dalsze, pełniejsze. Życzę Wam, zadbajcie o swoich najstarszych, choćby informacja, że przekazaliście czyste sumienie, <clears throat> że nie musicie, a od kogo, jak? No, jak powiecie od Kościoła katolickiego, od Jana Pawła II, to to udowodnijcie i że tak należy, że skoro tak, a jeżeli jakiejś diablicy, która od kogo wie i w jaki sposób się dowiedziała, to komu przynależy ta nagroda?
Bo chwała to Jezusowi Chrystusowi z Nazaretu, a nagrodę ma wtedy, kiedy są nagradzani ci sprawiedliwie, którzy dla Niego pracują faktycznie, w prawdzie oczywistej, oficjalnej, ostatecznej. Bez szemrania, bez łgania, bez załgiwania. W imię Jana Pawła II, w imię Karola Wojtyły, który chce mieć super tatę, którym ja będę mu. Zaczytają w imię swojej babci i jeśli też jeszcze dam radę, to znaczy ja na pewno dam radę, tylko że bo dam radę i nie ma problemu. A dzieci tutaj będę nosił. Przy sercu, bezpiecznie, ochronione, głowa i ochroniona, droga ochronione i tylko tam, gdzie bezpiecznie, jest z dala od spalina. A jak gdzieś trzeba spalina, <clears throat> to najlepiej nie, <clears throat> to wtedy przy twarzy te <clears throat> rukola, nie rukola, tylko te są tanie w Polsce, natka pietruszki, cała 2 złote natka i wtedy cała taka o tu i sobie będzie oddychała swobodniej, lepiej, swobodniej, lepiej, swobodniej, lepiej, swobodniej. I gdzieś z dala ochrona od toksyna, wyżej, nie niżej i na pewno nie w wózku gdzieś przy toksyna, że one idą i te toksyna wręcz pochłaniają. Czy obserwują ulica, niebezpieczeństwo, hałas, niebezpieczeństwo, hałas, niebezpieczeństwo, jacyś ludzie, tylko twarzyna tata, mama dla bezpieczeństwa swojego psycha, a najlepiej właśnie przy piersi, spokojny syn, ochronione, ochronione, ochronione i czując właśnie, i czując, że ochronić to najważniejsza ewolucja, reszta to takie nieważne, nieistotne. Mówię o przykładzie typu jakiś tam halona mabata, albo jakiś serial, albo jakaś tam rzecz, kredyt czy jakiś plastik, czy metal. Wszystkiego najlepszego w stylu chrześcijańskim względem Jana Pawła II.